Dzień dobry moi mili, jesteśmy właśnie po dziesiątym dniu płynięcia, trzysta osiemdziesiąt kilometrów za nami, jesteśmy w Międzychodzie i będziemy jutro uderzać na Gorzów Wielkopolski. Co mogę powiedzieć? Organizm się oswoił, nie ma już takiego większego bólu, ręce nie dostają tak naprawdę żadnych obtarć, nie ma odcisków, więc tak naprawdę została tylko nam główka do wypracowania, żebyśmy przetrwali te ostatnie dni. Co miałem, co mam wam powiedzieć takiego ciekawego, że fajnie obcujemy z naturą, tak naprawdę widzimy koniki, krówki, jastrzębie, bieliki, żurawie, duże ryby, małe ryby, wędkarzy bardzo dużo mijamy, którzy nam zaspokajają tą nudę gdzieś, bo można z nimi porozmawiać, bo wiadomo, z Rafałem nie możemy rozmawiać cały czas, no bo już o czym? Jak tam ci się wiosłuje? A dobrze się wiosłuje, na tym się kończy już temat gdzieś tam. Dużo tematów gdzieś tam sobie obgadaliśmy, no ale już nie ma o czym rozmawiać, więc jak jest wędkarz, to zagadujemy. E, Jesteśmy, dzisiaj mamy obiekt, w którym możemy spać na łóżeczku. Bardzo mili ludzie naprawdę nas spotykają. Właśnie muszę powiedzieć o tych miłych ludziach, bo e, tyle co nam osób pomaga gdzieś tam z zewnątrz, którzy nie byli zorganizowani z tą akcją, a gdzieś ich tam spotka- spotykamy randomowo, to naprawdę duży szacun dla nich, bo nam załatwiają i nawet wczoraj dostaliśmy taczkę drewna i dzisiaj na jakieś babeczki i dzisiaj mamy spanie e, i wczoraj też mieliśmy spanie, więc nie musimy spać codziennie pod namiotem. Wiadomo, że pod tym namiotem też musimy czasami pospać, bo gdzieś tam na pustkowiu jesteśmy, nie ma ludzi, ale tak to ogólnie super przygoda, więc niedługo się widzimy w Szczecinie. Jesteśmy w Międzychodzie. Tu się chodzi między drogami. Do... Proszę prawo jazdy na kajak.
Nie mam. Możesz mi zrobić zdjęcie w pionie?
Nie zrobię ci zdjęcia w pionie, bo jesteś yy, z kajakarzem.
Dlaczego?
A to jest, to jest moja fura? To jest fura tego człowieka, kurwa. Dobra, ktoś, ktoś nas ma tu przyjąć, więc yy, czekamy, aż ktoś nas przyjmie.
No to dziesiąty dzień, najwięcej z tych dni przebyliśmy na Prośnie i myślę, że jeżeli chodzi o mnie, to tam miałem najwięcej kryzysów, bo to był ba, naprawdę bardzo wymagający odcinek. Ale przede wszystkim to, żeby się nie powielać tutaj z Kubą, o czym on mówił, to ja chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim tym, którzy płyną razem z nami, między innymi właśnie na zbiórce, którzy płyną razem z nami, komentując tę naszą wyprawę, ponieważ te komentarze czytamy, czytamy wasze wypowiedzi, odbieramy od was telefony i myślę, że to też daje nam po prostu mocy w wiosła. Więc bardzo serdecznie dziękujemy. Poza tym, jeżeli mogę tak podsumować tę przygodę, to ta przygoda też pokazuje, że nie żyjemy w takim najgorszym kraju, że tak naprawdę odcięcie od polityki spotykamy naprawdę bardzo, bardzo życzliwych ludzi. Tak jak już tu zostało powiedziane, no, na swojej drodze, czy to w Mosinie, czy w... gdzie to było?
E, Czarnówek.
Czy w, nie, czy w, czy, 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 czy w Mosinie, czy w Czerwonaku, czy teraz tutaj właśnie w Międzychodzie, no, poznaliśmy bardzo, bardzo dużo takich uprzejmych i otwartych ludzi, którzy nam pomagają i którzy po prostu też obserwują zbiórkę.
Czerwoniak, czerwoniak.
Natomiast też jesteśmy zadowoleni z tego, że daliśmy impuls do dyskusji, jeżeli chodzi o pieczę zastępczą, także o bezdomność zwierząt, ale też myślę, że zrobiliśmy kawał promocji gminie Wieruszów.
I chciałbym jeszcze, i chciałbym jeszcze dopowiedzieć, bo obydwoje zapomnieliśmy o osobach, które do nas docierały. I nawet wczoraj jedna osoba do nas dotarła, Michał, gdzie nam przywiózł odżywki, gdzie nam e, pani Bystrek na przykład załatwiła super pyszne obiady na dwa dni. Więc naprawdę, pomimo że jesteśmy daleko, wy jesteście blisko nas. Bardzo wam dziękujemy i do widzenia.
Nie do widzenia jeszcze, bo oczywiście, słuchajcie, no nie, nie podziękujemy wam wszystkim, bo nie jesteśmy w stanie spamiętać wszystkich, ale naprawdę wszyscy ci, którzy nam przygotowują obiady, ale naprawdę bardzo, bardzo dużym wzmocnieniem też jest dla nas Łukasz Wilk, który po prostu w ramach swojej pasji latając śmigłowcem dostarcza nam najpotrzebniejsze rzeczy, ale też pomaga nam bardzo często w rozkładaniu i zwijaniu obozowiska.
Oczywiście. Zawsze jak dopływamy gdzieś, to ognisko już się pali.
A słuchajcie, a tam idzie chyba burmistrz właśnie, tak, jest burmistrz Krzysiu.
O! I to jest jedna z tych osób właśnie, które nam też pomagają na co dzień e, zmierzać się z naszym spaniem i nas załatwiają.
Dobrze, tak. To jest burmistrz Międzychodu.
My zejdziemy, panie burmistrzu, my wejdziemy, panie burmistrzu.
Panie burmistrzu, my wchodzimy na górę.
Jasny gwint.
To od razu, panie burmistrzu, z grubej rury, bo do kamery od razu powiemy dzień dobry, panie burmistrzu.
Cześć panowie. Dzień dobry, jak was miło widzieć.
Dzień dobry, to jest Kuba Przybył, Rafał Przybył.
Witamy w Międzychodzie.
Cześć Krzysiu, hej, witaj, cześć.
Cześć, uszanowaniem. Jak żyjecie?
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze, dziękujemy bardzo za uprzejmą, e, uprzejme przyjęcie. Natomiast e, tak, pan Olek, który nam to otworzył, pan Robert, który powiedział, że dowiezie nam później e, torbę na, do miejsca, gdzie wylądujemy jutro, a poza tym usłyszeliśmy, że burmistrz też się z mediów wywodzi.
Też się z Medły wywodzi i uwielbia kajaki, więc jak usłyszałem, że płyniecie, to powiedziałem, że koniecznie musimy się spotkać. E, W krainie przepięknej stu jezior. No i jak dzisiaj rozmawialiśmy, mówiliście, że mieliście dzisiaj po drodze kryzys. Więc ja nie mam dla was nic specjalnego, ale przywiozłem wam dżem z gumi jagód, który sam w tym roku ugotowałem.
O proszę.
On was podniesie, on was postawi na nogi i jutro będziecie absolutnie mieli e, dobrą podróż.
Super.
Dacie radę.
Panie burmistrzu, często tutaj przypływają osoby gdzieś z zewnątrz, gdzie mogą tutaj ostać na jedną noc?
Tak, e, czy często to bym powiedział może e, zbyt duże słowo, ale e, przypływają e, do nas, e, do właśnie do Starego Portu. E, z wielką ochotą ich przyjmujemy i mówimy o tym, jak to w Międzychodzie e, jest fajne. Pracujemy nad e, tym miejscem, żeby ono jeszcze lepiej wyglądało niż, e, niż wygląda. No i liczymy, że będziemy ważnym miejscem na Wielkiej Pętli Wielkopolskiej.
Tak jest. Więc moi drodzy, jeżeli będziecie wybierali się z Wieruszowa kajakiem, to tutaj możecie ostać u pana burmistrza, burmistrza Krzysztofa.
Koniecznie.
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 Dziękujemy bardzo i do widzenia.
Zapraszamy. I ahoj!